Uh,
No, tutaj jest głupota Ameryki dzisiejszej. Tutaj są tatuaże takie tych Eskimosów, Inuitów na Alasce w, w muzeum w Anchorage. No i oni piszą, że w zasadzie wszystkie te, te, te tatuaże tych kobiet, no to znaczą coś tam pod oczami, na, na brodzie i tak dalej, i tak dalej. I oni sobie nie życzą, żeby ktokolwiek inny niż Eskimos, niż Inuit robił to. I oni sobie nie zdają sprawy, że w zasadzie ten liberalizm, ten, ta wolność powoduje to, że robią z nas wrogów.
Collages are great because
Ja bym chciał, żeby ta dziewczyna była tak traktowana tak samo
I had around the house, so
jak, jak, jak normalna biała dziewczyna, że oni są równi. Nie.